Króluj nam Chryste. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, że ciało Jego jest prawdziwym pokarmem, a Jego krew prawdziwym napojem. I słyszę od swoich uczniów, że trudna jest ta mowa. I te słowa przypominają nam i uświadamiają, że Eucharystia jest czymś dla nas trudnym, bo trudno pojąć, że na ołtarzu dzieje się największy z cudów, bo trudno dostrzec tak fizycznie, tak rozumowo pod postacią małego białego opłatka żywego i prawdziwego Boga, Zbawcę, Pana całego stworzenia. I Eucharystia może stawać się dla nas trudna, bo możemy koncentrować się na tym tylko, co zewnętrzne. Na rycie, obrządku, obowiązku, na tym, jak poprawnie wykonać czynność liturgiczną, na tym, że w niedzielę muszę być w kościele, a zgubić w tym wszystkim istotę. I dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsza niedziela zaprasza nas do tego, abym na Eucharystię popatrzył głębiej, abym w niej szukał istoty, a więc spotkania z żywym Bogiem, który przychodzi, aby dawać mi zbawienie. I do tego Was zachęcam, do tego Was zapraszam i tego Wam życzę, byście za każdym razem, kiedy będziecie na Eucharystii, czy to niedzielnej, czy to na tygodniu, czy będziecie służyć, czy będziecie stać na kościele i modlić się z całym ludem zgromadzonym, byście łapali istotę, byście przeżywali Eucharystię jako spotkanie z żywym Bogiem, który przychodzi, aby dawać nam zbawienie. Błogosławionej niedzieli, króluj nam Chryste.